W tym filmie mój kolega Sagi zbudował dla mnie hardkorowe więzienie z bedrocka. Jedyną drogą ucieczki jest to małe wyjście. Czy uda mi się z niego wydostać? Oglądajcie odcinek, aby się przekonać. Na start pojawiłem się w takim oto miejscu. Koło mnie znajdował się piec z 4 sztukami surowego żelaza. Również dzięki F5 zauważyłem item frame'a z wędką, którą wyjąłem z ramki. Dookoła mnie znajdowały się daylight sensory. Niestety jedyne ich użycie, jakie znałem, to aktywowanie redstone'u, gdy nastanie dzień lub noc, także na tą chwilę nic mi nie dawały. Na szczęście nade mną znajdował się jeden pień, który zniszczyłem. Dodatkowo rozwaliłem wszystkie wcześniej wspomniane sensory i podniosłem je do EQ dzięki mojej wędce. Zamieniłem drewno na deski i spróbowałem podbudować się w górę w nadziei, że może coś mi to da. Oczywiście byłem w błędzie, dlatego zrezygnowałem z tego pomysłu. Postawiłem Daylight Sensor i próbowałem na niego klikać, żeby może jakimś cudem zadziałał jak trapdoor, dzięki czemu mógłbym wydostać się z pułapki. Nie zadziałało, więc otworzyłem piec. Niby mogłem przypalić żelazo drewnem, ale to by i tak nic nie dało, dlatego spróbowałem przepalić je Daylight Sensorem i zadziałało. W tej chwili wiedziałem już, jak wydostać się z tej pułapki. Z 4 sztabek żelaza skraftowałem ironowego trapdora i z jednej deski guzik. Postawiłem konstrukcję i nic się nie stało. Jednak po chwili myślenia uświadomiłem sobie, że podczas zamykania się klapy powinienem podskoczyć. Tym oto sposobem rozwiązałem pierwszą zagadkę. Dodatkowo zniszczyłem piec, ponieważ zawsze mogło się coś pod nim skrywać. Następny pokój był dosyć dziwny. Zamiast bedrockowej ściany ujrzałem piasek dusz. Również otworzyłem skrzynkę, w której znajdowało się 10 żelaza i ender perła. Szybko zorientowałem się, że Sagi zablokował niszczenie soul sandu. Zastanawiałem się, czy piasek dusz nie ma może jakichś magicznych zastosowań, przez co mógłbym na przykład przerzucić przez niego perełkę. Nie chciałem ryzykować, dlatego wszedłem na Wikipedię Minecrafta i przeczytałem dosłownie prawie cały artykuł o soul sandzie. W pewnym momencie natknąłem się na zapiskę o tym, że piasek dusz nie jest pełnym blokiem, co w praktyce oznacza, że jeżeli wycelowałbym w idealne miejsce, to jestem w stanie przeteleportować się przez niego. Wszystko zaczęło układać się w całość, ponieważ w pokoju jedno miejsce było specjalnie oznaczone dodatkowym piaskiem, to jakby mówiło mi, że to jest właśnie to miejsce, w którym muszę coś zrobić, aby uciec z tej pułapki. Wycelowałem perłę i proszę bardzo, udało się. Byłem w wąskim pokoju z trapdorem i stołem alchemicznym, w której znajdowały się 3 buteleczki z wodą. Zauważyłem głęboką dziurę, która prawdopodobnie prowadziła do kolejnego pomieszczenia, ale oczywiście jakbym tam skoczył, to bym zginął, dlatego zebrałem klapę i zacząłem pływać w jednej kratce. Znalazłem beczkę z kolejną buteleczką. Zniszczyłem barela, jednak nic za nim nie znalazłem. Zacząłem robić to samo z craftingiem, ponieważ byłem dosłownie pewny na 99%, że będzie za nim schowana jakaś skrzyneczka. Niestety myliłem się. Nie wiedziałem, co zrobić, dlatego sprawdziłem, czy może jestem w stanie zrobić potki z Daylight Sensora. No nie byłem w stanie, no. Dosyć długo zastanawiałem się, jak uciec z tego pokoju. W końcu udało mi się zrozumieć, co muszę zrobić. Z 7 żelaza skraftowałem cauldron. Napełniłem go 3 buteleczkami z wodą i z pozostałego irona stworzyłem wiadro. Zebrałem wodę, wziąłem ze sobą crafting, po czym walnąłem klacza.
Na dole czekała na mnie tabliczka z napisem wylej wodę oraz kamienne przejście, które było zamknięte. Zapomniałem też powiedzieć, że jedyną zasadą tego więzienia jest to, że nie mogę niszczyć żadnych rzeczy ze stone'a, ani żadnego redstone'a. Nie miałem nic do wyboru, dlatego posłuchałem się tabliczki. Przejście otworzyło się, lecz moja woda zniknęła. Znalazłem się w dziwnym pokoju z dynią oraz skrzynką. W niej znajdowały się dwie sztabki żelaza i bloki śniegu. Obok siebie zobaczyłem również parkura. Skacząc po nim dojrzałem zombiaka, nad którym stała tarcza strzelecka. Jest to blok, w który jeśli czymś walniemy, to aktywuje on redstone. W swoim eku posiadałem wędkę, lecz nie dosięgała ona do tego celu. Dlatego skraftowałem nożyce, wyciąłem dynię i postawiłem bałwana. Ten zaczął rzucać śnieżkami w stronę moba. Chwilę poczekałem, aż w końcu kulka trafiła w target block. Kamienne przejście natychmiast się otworzyło. W następnym pokoju zobaczyłem chesta z łukiem oraz trzema strzałami. Po jego drugiej stronie znajdował się blok stone'a, który prawdopodobnie prowadził do kolejnej części więzienia. Również w suficie ujrzałem ogromną dziurę, na której końcu został postawiony kamienny przycisk. Pewny rozwiązania zagadki, strzeliłem do niego z mojego łuku. Wydawało mi się, że trafiłem, lecz nie usłyszałem żadnego dźwięku, który wskazywałby na to, dlatego wypuściłem kolejną strzałę i kolejną. Niestety nic się nie stało, a tak jak widzicie na ekranie, co najmniej jedna strzała trafiła w guzik. Pomyślałem, że cała ta dziura w suficie mogła być dla zmylenia mnie, więc zniszczyłem skrzynię, pod którą nic nie znalazłem. Miałem już pisać do Sagiego o to, że więzienia nie da się przejść lub coś w tym stylu, jednak stwierdziłem, że zanim posunę się tak daleko, to obadam dokładniej ten temat. W mojej wyszukiwarce wpisałem frazę Activating Button with Bow Minecraft. Od razu wyświetlił mi się film, w który kliknąłem. Jego tytuł brzmiał: czy możesz aktywować kamienny przycisk łukiem? Swoją drogą owy odcinek był wrzucony 2011 roku. Ale dobra, to nie jest ważne. Na nagraniu wyraźnie widać, że nie da się tego zrobić. Nie ukrywam, że w tamtej chwili dosyć mocno się zdziwiłem, gdyż byłem pewny, że łuk na spokojnie może aktywować guzik. Przypomniałem sobie, że w poprzednim pokoju nie zniszczyłem skrzyni, dlatego udałem się tam. Zdecydowałem, że jeśli nic pod nią nie znajdę, to zadzwonię do Sagiego i powiem mu, że źle zrobił więzienie. Na szczęście pod chestem ukrył się piec, w którym schowana była mokra gąbka. Po co mi ona? Zatem patrzcie. Najpierw włożyłem wędkę, która zaczęła ją przepalać. Następnie w to samo miejsce dałem puste wiadro. Dzięki temu po chwili otrzymałem suchą gąbkę i moje wiadro zostało napełnione. Dodatkowo na wszelki wypadek zabiłem bałwana, który dał mi jedną śnieżkę. Zebrałem też wcześniej pozostawiony blok. Z pomocą wody wspiąłem się do przycisku i go kliknąłem. Natychmiast usłyszałem przesuwanie się pistonów. Tak jak myślałem, przejście się otworzyło. Wszedłem do pomieszczenia pełnego pszczół. Zorientowałem się, że nie mogę niszczyć tu żadnych bloków. Naprawdę dziwnie to wyglądało, dlatego poszedłem do kolejnego pokoju, który wyglądał identycznie. Znów nie mogłem niczego rozwalać, więc ponownie poszedłem dalej. Znowu to samo. Sprawdziłem, czy mogę coś zniszczyć, ale nic z tego. W następnym pomieszczeniu identycznie. Otworzyłem drzwi i na szczęście kolejny pokój był już normalny. W każdej chwili mogłem wrócić do pszczół, ale na razie nie chciałem tego robić. Posłuchałem się tabliczki, która kazała wylać wodę i w ten oto sposób odblokowałem kamienne przejście. W tej chwili znalazłem się w ogromnej komnacie. Naprzeciwko mnie znajdowały się bloki stone'a, a za nimi otwór prawdopodobnie do dalszego pokoju. Z racji tego, iż w moim eku posiadałem sporą ilość bloków, stwierdziłem, że spróbuję się tam podbudować. Wydawało mi się, że jestem w stanie wykonać ten skok, dlatego go wykonałem. Znalazłem się na kamiennych schodkach. Nie miałem praktycznie żadnego rozpędu, przez co, aby wykonać kolejny skok, potrzebowałbym co najmniej jednego bloku. Sprawdziłem ekwipunek, niestety nic oprócz nasion dyni, z których i tak nie mogłem nic zrobić, nie zauważyłem. Tak więc wróciłem z powrotem do pokoi z pszczołami.
I wtedy przypomniało mi się, że przecież z 4 butelek miodu można skraftować blok miodu. Natychmiast zebrałem cały miód z uli. Swoją drogą owady na mnie się wkurzyły, ale na szczęście nie zadawały mi żadnych obrażeń. W pokoju z parkurem kliknąłem na crafting i stworzyłem wcześniej wspomniany blok. Wykonałem pierwszy skok i drugi, stawiając pod sobą miód. Jednak pojawił się problem. Nie mogłem na nim skakać. Ryzykując sporo, zniszczyłem go i w tym samym czasie podskoczyłem. Na szczęście udało mi się. Z sufitu kolejnego pomieszczenia spływała lawa. Podszedłem do niej jak najbliżej i od razu spróbowałem zebrać ją wiaderkiem. Nic z tego. Po drugiej stronie pokoju znajdował się lód oraz pod nim wykopana ogromna dziura. Domyślałem się, że muszę go roztopić. Wtedy zamieniłby się w wodę i bezpiecznie mógłbym zejść na dół. Również zacząłem wejście na górę. Niestety nie dało się tam wejść, bo było za wysoko. Obok stał również płotek, na który i tak nie mogłem skoczyć. Sprawdziłem, czy w lawie jest jakaś ukryta skrzynka. Nie myliłem się. Znalazłem w niej dwie bloki mchu. Chciałem wejść do tajemniczego pokoju, dlatego postawiłem je. Niestety wciąż było za daleko. Sprawdziłem, czy mogę coś z tego skraftować. Okazało się, że jestem w stanie stworzyć 3 dywaniki, czyli idealną ilość. Postawiłem je i w pomieszczeniu zobaczyłem 2 ule oraz jedną skrzynkę, w której znalazłem 4 nicie i stak strzał. Zacząłem biegać w kółko, myśląc, jakby tu roztopić wcześniej wspomniany lód. Z tego wszystkiego przypomniało mi się, że posiadam śnieżkę, także rzuciłem ją w lawę z nadzieją, że znajdzie się tam tarcza strzelecka czy coś. Aby być pewnym, że nic takiego się tam nie znajduje, wystrzeliłem parę strzał. Nagle oświeciło mnie. Przecież wystarczy, że skraftuję blok miodu i zrobię klacza, więc z powrotem wróciłem do pokoju z ulami. Jednak zapomniałem o tym, że są tam tylko 2 ule, więc nie zrobię bloku. Z drugiej strony przypomniało mi się, że klikając na ul nożycami uzyskam tak zwane honeycomby. Łącznie miałem ich 6. I uwaga, to jest przełomowy moment. Świece. Mogłem skraftować świece. Szczęśliwy, że zaraz przejdę pułapkę, postawiłem 4 z nich na lodzie. Co się stało? Świecę trzeba zapalić, a ja nie miałem czym tego zrobić. Spróbowałem postawić dywanik tak, aby lawa rozlała się bliżej docelowego miejsca. Niestety owy szybko się spalił. Zacząłem niszczyć skrzynkę, która znajdowała się w gorącej cieczy, z myślą, że może pod nią być ukryta baza. Niestety zamiast tego usłyszałem dźwięk jej spalania, co oznaczało, że nic pod nią nie było. Po jakoś 5 minutach biegania w kółko postanowiłem ponownie skorzystać z łuku, ponieważ nie mogłem bez powodu dostać aż staka strzał, musiały one do czegoś służyć. Wtedy pojawiła się iskra nadziei. Przecież strzały puszczone przez lawę palą się. Czy mogłem tak zapalić świecę? W tamtej chwili nie wiedziałem, ale nie pozostawało mi nic innego niż to sprawdzić. W ten oto sposób po około 10 próbach trafiłem w punkt. Podszedłem bliżej, aby zobaczyć, czy zadziałało. Udało się. Dosłownie sekundę później lód się roztopił. Spłynąłem w dół. Zobaczyłem tabliczkę z napisem wylej wodę. Jednak zanim to zrobiłem, to wpłynąłem na górę i sprawdziłem, czy w lawie na 100% niczego nie było. Potem posłuchałem się tabliczki, dzięki czemu przejście dalej się otworzyło. Ujrzałem mały pokoik z dwoma muchomorami, brązowym grzybem i jakimś niebieskim kwiatkiem. Zebrałem wszystko do EQ. Zniszczyłem dirt, jednak nic pod nim nie było. Musiałem przeskoczyć półtora kratki, aby wydostać się z pomieszczenia. Również wziąłem miskę, która leżała na item frame'ie. Teraz wiedziałem na 100%, co muszę zrobić. W Minecrafcie istnieje takie coś jak podejrzana potrawka. Zależnie z czego ją zrobicie, to da wam inny efekt. Domyślałem się, że w takim przypadku dostanę jump boosta, dzięki czemu wydostanę się z pułapki. Tak więc zabrałem się za kraftowanie. Zjadłem i miałem rację. Ujrzałem drzwi do wolności. W ten oto sposób uciekłem z więzienia Sagiego i wygrałem 250 zł, ponieważ przed filmem założyliśmy się o to, że stąd nie ucieknę, a jednak udało mi się. Zostawcie suba.
Swoją drogą, jeśli chcecie kupić jakąś gierkę w obniżonej cenie, to wbijajcie na Instant Gaming. Link w opisie.